Cześć wszystkim, tutaj Ktosiek i w tym filmie pokażę, jakie są te dalsze losy tego akwarium tutaj z tymi skalarami. Jak widzicie, skalary sobie pływają. Jeśli chodzi o tego jednego, to tam mimo tych zastosowanych jakichś tam leków i w osobnym nawet akwarium, to on już był w za bardzo zaawansowanym stanie, oczywiście tego nie przeżył, ale z innymi nie ma żadnych innych objawów, one zaczynają fajnie wypływać już też do jedzenia. No i myślę, że już zakończyłem takie mniej więcej to leczenie tym protosolem. Też zauważyłem takie tutaj problemy przy niskim pH. Tutaj mam około sześciu, niedużo tego podłoża aktywnego, woda R O. I po wlaniu takiej podwójnej, czy tam po poczwórnej dawki protosolu, to pH spada bardzo drastycznie, więc no nie jest za zdrowe dla ryb, więc tutaj musiałem obserwować. Dwa zwinniki też w tym czasie padły. Myślę, że przez bardzo duży skok pH. No ale na razie nic się więcej nie dzieje. Myślę, że nawet zauważyłem przy czyszczeniu filtra jakiś tam narybek molinezji i mieczyka. I myślę, że też one tam sobie siedziały w tych krzakach przez to właśnie, że sobie tam polowały troszkę. Ale jeśli chodzi o skalary, na razie jest, oprócz tego jednego przypadku, wszystko jest w porządku, nie mają żadnych problemów, czy z kupą, czy z wyglądem te ryby. Nie są równe wszystkie, bo są duże i są mniejsze, ale, ale tutaj te takie dziesięć sztuk to mniej więcej są równe. Tam ten jeden jest taki większy wyraźnie. No i co poza tym? Tutaj już jakieś tam zmiany zaszły, jeśli chodzi o przedświąteczne. Zająłem się tutaj właśnie roślinami. Jak widać, nie ma aż tak z tyłu poprzycinane są rośliny. Tutaj heteranthera też, bo się już położyła mocno. No tutaj sobie siedzą te zwinniki. O, są kiryski, tam kiedyś ktoś pytał. To mam takie duże tarlaki. Dostałem wtedy, kupiłem z hodowli te, to one sobie tam chętniej z tyłu, z tyłu siedzą.
Troszkę się odbija światło, bo w dzień nagrywam, ale myślicie, o, pod takim kątem to myślę, że widzicie dobrze to akwarium. No i tutaj myślę, że to zakończyłem na razie na tym te problem z tymi skalarami. Zobaczymy, jak to będzie dalej się wyglądać, ale tutaj ta żabienica naprawdę już bardzo duża się zrobiła. Tam jeszcze jest z tyłu taka druga, ale troszkę ta ją zagłusza. Jest naprawdę już spory egzemplarz. Tutaj troszkę zmieniłem. Więcej tej, tego he, reneckiego tutaj mam. To wolno rosnąca roślina. Tutaj troszkę zaczęły marnieć ten pogestemon, takie się zrobił. Małe stożki, jakoś tak słabo zaczyna rosnąć, nie wiem, brakuje chyba mikromu. No i tam tutaj ten Ludwigie, te orzechy te tam poprzycinałem, poposadzałem na nowo. Troszkę tutaj mikrozorium jak zwykle musiałem tutaj poprzecinać, powyrywać takie jakieś zaglonione listki, ale nie wygląda to źle. Tutaj, a i tutaj staurogynę musiałem przyciąć, bo też jej trochę brakowało światła. Też pięć procent podciągnąłem światło na w tej chwili na tym, na sterowniku, żeby, żeby mocniej troszkę dawało. No i tutaj bucefalandry fajnie się zachowują. Bo to już wcześniej pokazywałem. Tamte troszkę gorzej, bo one tutaj cały czas to mikrozorium mi przeszkadza, więc tam się mniej roz-, rozwija. O, tutaj mi zwartka wyrosła. Stamtąd aż tutaj <laughs> się gdzieś za przez korzeń prze-, przeszła. A tam ja jeszcze miałem taką różową zwartkę, ale tamta się różowa marnieje, bo to chyba ma za mało światła tutaj. No ale ja tutaj e, zastanawiam się jeszcze jakieś tam inne nawet rośliny jakieś tam z tyłu dać, żeby było e, mniej roboty, ale tu przy tym nie ma dużo. No i tak się prezentuje to akwarium w tej chwili.
W dalszym ciągu. Szkoda, że te, no ale to było do przewidzenia, że te skalarki sobie popolują na te mieczyki, czy musiałbym odłowić gdzieś indziej je, yy, ale gdzieś yy, troszkę się wykociły już, bo yy, w prefiltrze znalazłem te małe yy, molinezje i mieczyki też, bo były widać już takie różowe kolory. I yy, przejdę też jeszcze do drugiego akwarium, pokażę, jak tam wygląda, bo tam też już porządki przedświąteczne. I tutaj to drugie akwarium pięćdziesięcioczterolitrowe, tutaj też e, poprzecinałem już e, tutaj całą tą prawą stronę i tutaj tą e, rotalę. Po prostu tutaj, tutaj to było wszystko wyrwane od nowa, posadzone, żeby to e, jakoś tam przerzedzić i na nowo posadzić, wyczyścić, odmulić tam dno, bo sporo było takiego e, detrytusu, takich szczątków martwych. No i tutaj sobie e, poprzesadzałem po prostu. Tu jest heniek duży, tam też rotale. W tym miejscu jeszcze drugą szczepkę sobie zasadziłem. No i też pogestemon i, i z tyłu Heteranthera. No i tutaj e, ładne takie kępy tego reneckiego. To jest taka fajna, wolno rosnąca roślina, więc tutaj nie przeszkadza. No i tutaj jest troszkę tego trawnika. E, tutaj tak samo staurogyna przycięta nisko bardzo, zwartka i tutaj dalszy ciąg trawnika. Tutaj troszkę ta prawa strona jest mniej. E, nie chciałem tak wszystkiego na raz, to, ale tutaj jeszcze nie wygląda źle, to na następny raz tutaj przytnę. No i tutaj już po dwóch dniach ta rotala fajnie ona wypuszcza, zagęszcza się i ją chcą tam bardziej do tyłu dać. Już tam robię taką drugą kępkę właśnie i tutaj wtedy będę ją przycinał, a bardziej przy tyle, żeby to tutaj mi tak na środku nie wychodziła taka e, wyspa. No i tutaj nie mam za dużo ryb. E, właśnie te molinezje młode. Jeden gupik co został. Musiałbym jakiś tam dokupić samce. E, I tak to wygląda. Takie po gruntownych takich e, czyszczeniu i rośliny zaczynają już odbijać i do świąt to już będzie ładnie wyglądać. No i tutaj troszkę wrzuciłem jedzenia. Zaczynają tutaj najpierw molinezję wszystko zaczynają roz, roz tego. Ale tutaj skalarki sobie fajnie wypływają już. Nawet tutaj te najmniejsze trochę już podrosły. Coś tam się skubią, ale nie widać żadnych tam zmian. Więc po prostu też zaczynają te skalary rewiry sobie robić i myślę, że też polują trochę na ten narybek Molinezji i, yy, i mieczyka.
Tutaj sporo one tam siedzą właśnie teraz, upodobały sobie tam z tyłu pod tą żabienicą. Hmm, odbija się wszystko niestety. No i jeśli chodzi o te skalary, to myślę, że tutaj e, mogło być też, e, na pewno jakiś tam był, było coś z tym jednym skalarem. Na szczęście na innych na razie nic nie widać. Myślę, że tutaj protosolem tym e, jakieś tam zaleczyłem to, ale chyba największym problemem to była woda jednak. Bo tak jak mówiłem wcześniej, że miałem jak, tam jakieś w sąsiednim ujęciu wioska była, miała jakiś tam problem z bakteriami i oni odcięli ich od wody i nasz wodociąg połączyli z tamtym, ale myślę, że za dużo było tej chemii. Ja wtedy byłem chory lekko i tego nie czułem, ale tam później za dwa dni w beczce tej, co nalewam zawsze wody, tak zacząłem wąchać i poczułem, że jakieś takie zapachy chloru, jakieś takie dziwne. Później to wszystko wypłukałem, nalałem nowej wody R O i już nie było takiego problemu. Myślę, że wtedy była po prostu jakaś zapobiegawczo chyba w wodociągu za duża dawka jakichś tam środków, bo też kilka osób się tutaj u mnie skarżyło na jakiś ból brzucha, jakieś tam woda, że źle pachniała właśnie. Znaczy u mnie to niby nie zauważyliśmy, ale myślę, że tutaj problemem jest troszkę, że filtr R O już niby pokazuje tam jeden dwa P P M po wlaniu, po prze-, przejściu przez membranę, ale filtr węglowy już nie jest długo wymieniany i myślę, że on nie zatrzymał wszystkiego, wszystkich tych odkażających jakichś związków i przez to jakieś były problemy z rybami. Tak samo z krewetkami, kilka krewetek padło tam, z około ośmiu sztuk, więc jakiś tam problem to mimo filtra R O, więc jednak trzeba te filtry węglowy ten i ten sedymentacyjny, ten wstępny wymieniać częściej. Mimo tego, że P P M pokazują mniej, to myślę, że tutaj był problem z tym największy i w najbliższym czasie muszę te filtry zmienić, bo myślę, że jakbym miał ten filtr nowy, to on by ten nie dopuścił do tego, żeby przeszły jakieś chemia do, do akwarium.
E, I obstawiam, że to był największy problem, e, wtedy w tym czasie z tą wodą i, e, zbiegło się to z czasem pewnie z tym chorobą tego skalara jednego, bo on na, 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 na pewno praktycznie miał wiciowce jakieś, więc tutaj, e, e, przeleczenie tych innych wszystkich ryb myślę, że im nie zaszkodziło. E, no jedynie tylko to jest, że przy takim akwarium to jednak lepiej po prostu na gołym szkle odłowić te ryby trzeba by było i, e, leczyć po prostu w oddzielnym zbiorniku, no bo tutaj, e, tak jak mówię, no nie było tam, nie ma tam żadnego, e, wzmianki na tym, że nie można stosować przy jakimś tam pH, a tutaj przy około sześciu to bardzo mocno spadało pH, e, po dodaniu tego środka. Nawet w takiej dawce, jak tam zaleca producent, to już spadało, e, poniżej tak pięciu, a, e, przy przydawkowaniu to już do czterech nawet tak chwilowo dochodziło, więc to, e, może tam jakiś błąd tej sondy wtedy był, bo zaczem to się wszystko tak pomieszało, ale tak w ciągu paru godzin to pH się i tak ustabilizowało tak na pięć i dwa, więc to i tak, e, bardzo nisko. E, no ale jak myślicie, to my, myślę, że to właśnie przez filtr R O przeszły te jakieś, e, środki dezynfekujące. W sieci było dodane za dużo i po prostu, e, filtr, e, już węglowy jest zużyty i mm, membrana przepuściła chyba to. No nie wiem, czy to jest możliwe, ale na pewno ta woda śmierdziała takim chlorem, więc, e, innej możliwości nie ma. Musiało to przejść przez membranę po prostu. Dzięki wszystkim za oglądanie. Yy, Podzielcie się w komentarzach, jakie tam macie spostrzeżenia, jak wam się podoba akwarium. Tutaj takie troszkę mniej roślin, ale tutaj w korzeniach dalej yy, te rośliny wolnorosnące fajnie się prezentują. Tutaj ta żabienica, amazonka taka. Tam w opisie zawsze wszystkie daję, jakie rośliny są w tym akwarium, jaki sprzęt. To jeśli ktoś jest zainteresowany, to proszę tam sobie sprawdzić, ale komentarze zawsze są mile widziane, żeby tutaj yy, lepiej ten film pozycjonował się. Yy, no i myślę, że dobijemy niedługo do tego tysiąca. Dzięki wszystkim za komentarze. Yy, chętnie odpowiem na jakieś pytania, albo jak ktoś ma jakieś problemy, to yy, Jak założyć to akwarium, to po-, zapraszam po prostu do pytania albo w playliście też zobaczenia moich innych filmów, jak na przykład zakładam to akwarium albo inne, jak wyglądają filtry, też odpakowanie, jak, jakie media. Wszystko można znaleźć na moim kanale albo w playlistach do odpowiedniego akwarium. Dzięki wszystkim za oglądanie, za łapki w górę. Trzymajcie się, na razie, cześć.